Witaj w 38. odcinku podcastu z cyklu Mężczyzna według Biblii. Dziś temat, który odróżnia chłopców od mężczyzn, czyli odpowiedzialność. Ale nie chodzi o to, by wszystko dźwigać samemu. Chodzi o decyzję serca. Nie uciekam, zostaję, jestem odpowiedzialny. Z Księgi Rodzaju. Czyż jestem stróżem brata mego? Pyta Kain. A Bóg odpowiada ciszą, bo każdy mężczyzna powinien być stróżem swojego brata. Mężczyzna biblijny to ten, który nie unika odpowiedzialności, nie zrzuca winy, nie ucieka, gdy robi się trudno. Adam zrzucił winę na Ewę, Kain zlekceważył los brata, Piotr wyparł się Jezusa, ale Jezus wziął krzyż, który nie był jego winą. Odpowiedzialność to troska o innych, gotowość do działania, przyjęcie konsekwencji własnych decyzji i wreszcie stawanie w obronie słabszych. Z listu do Filipian. Niech każdy ma na oku nie tylko swoje własne sprawy, ale też i drugich. W rodzinie, w pracy, w relacjach. Mężczyzna nie mówi, to nie mój problem. Mówi, co mogę zrobić, aby pomóc. Twoja obecność może być dla kogoś ratunkiem, twoje słowo przełomem, twoje działanie znakiem, że Bóg nie zostawia człowieka. Nie chodzi o to, byś był bohaterem, ale byś był wierny tym, których Bóg ci powierzył. Mężczyzna według Biblii nie zostawia wspólnoty, dzieci, żony, brata, kiedy pojawiają się trudności. On bierze odpowiedzialność, on ufa, że Bóg jest razem z nim. Dziękuję, że byłeś dziś ze mną. Odpowiedzialność to nie ciężar, nie do uniesienia. To powołanie mężczyzny, który dojrzale kocha. Do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu z cyklu Mężczyzna według Biblii.